Dzień dobry, panie Marcinie.
Dzień dobry.
Co tam dzisiaj? Słyszałem, że wymieniałeś wszystko od nowa.
Mamy tutaj Saabika, w którym wymienialiśmy całą instalację ze względu na to, iż stare komponenty nie były przystosowane do mocy tego wozu.
Mhm.
Stare komponenty były przystosowane tam do 150 koni, bo rzekomo tyle miał, ale po wyjęciu katów się okazało, które były zapchane, że samochód dysponuje jednak mocą 260 koni.
Okej.
Więc działo się to, że samochód odcinało. A jako że pan miał tam zbiornik do wymiany, w najbliższym czasie zdecydował się na wymianę po prostu całości. Także zrobiliśmy, wymontowaliśmy wszystko i zamontowaliśmy całą nową instalację.
Mhm.
Czyli tak jak się robi pierwszy montaż instalacji, to wyjęliśmy starą i zamontowaliśmy na nową instalację.
Czyli wszystko jest totalnie świeże.
Dokładnie. Wiązki, reduktor, wtryski, proszę Ciebie, przewody nawet idące do zbiornika i wlew jest nawet nowisieńki, tak? Bo pan sobie życzy, żeby wlew był nowy, że to wszystko było jednakowe i to grało po prostu.
Okej. To pokaż, jak to wygląda pod tą maseczką.
Tak, tutaj mamy tak, mamy proszę Ciebie reduktorek, który nam tam wytrzymuje do tych tam 450 koni na dwóch wyjściach, ale tak jest, to jest bezpieczne, czyli zapas mocy mamy mimo wszystko.
Mhm. Mamy.
Mamy też wtryskiwacze, które tą moc obgonią po prostu, także no zupełnie inne komponenty, no. Także poskracaliśmy te drogi, te wszystkie, które wiesz, są do kolektora, żeby po prostu jak najkrótsza ta droga była, bo poprzednia listwa leżała tu na silniku, tak, proszę Ciebie, więc ta droga wtryskiwacza to będzie gdzieś mniej więcej taka, teraz jest o połowę mniejsza, no nie?
Mhm. Mhm. Okej.
Więc mimo wszystko ten gaz jest lepiej dawkowany. Tak, no i tak tu zobaczysz, tu mamy dwa filtry pochowane, także się nie rzucają w oczy.
Czekaj. Zobaczę. Jeszcze daj.
O, tu masz drugi filterek, tu mamy czujnik ciśnienia gazu, tu mamy zaworek, który nam, wiesz, otwiera, zamyka przód instalacji.
Okej. Mhm.
Może teraz pokażemy, wiesz, przełącznik w środku.
Przełącznik. Dobra.
Tak, dokładnie. Przełącznik powędrował w to samo miejsce, w którym jest, bo tutaj nie zostawialiśmy dziury, także jest w tym samym miejscu, w którym był poprzednio. Jest pod ręką, wszystko tam widać na nim.
Wszystko cacy.
Dokładnie tak. Czekaj, teraz otworzymy bagażnik, bo on się z tyłu nie otwiera, to trzeba to tutaj kliknąć.
Ja już poczekam, aż ci pomogę. Uff.
Tu mamy zbiorniczek, proszę Ciebie, 48 literków weszło.
No.
Także no jest czym jeździć. Tutaj był mniejszy zbiornik założony, bo był węższy, założyliśmy szerszy, taki, na którym się maksymalnie zmieścił.
A znasz dystans może, jaki można pokonać na takim zasięg ewentualnie?
No ciężko powiedzieć, wiesz, no wydaje mi się, że w trasie przy ekonomicznej tak około 450, 500 może można osiągnąć, jak się jedziemy ekonomicznie, aczkolwiek nikt nie kupuje takiego wozu, umówmy się, żeby jeździć nim, wiesz, po bułki do sklepu.
Czy ciężko powiedzieć? Okej. <laughs> No tak.
Więc wiesz, to gościu no, raczej lubi chyba przycisnąć, no tak mi się wydaje, no, po to kupujemy taki samochód, nie? Nie kupujesz, wiesz, 500 koni, żeby jeździć, kurczę, no delikatnie.
I co? I wlewik nam został.
Tak, został nam wlewik. Wlewik jest niestety w zderzaku.
A.
Poprzedni był też w zderzaku i pan po prostu stwierdził, że nie chce mieć dziury po wlewie, więc mamy nowy wlewik założony też tutaj.
Także mamy wszystko, wiesz, wszystko jest.
No pięknie. Czyli wszystko jest nowe, tak jak wspomnieliśmy.
Tak, dokładnie, wszystko jest. Wszystko jest.
I kogo zapraszamy? Co, Saaby tylko i wyłącznie, czy...
Zapraszamy wszystkimi samochodami. Jeżeli zbliża wam się termin na instalację się psuje, to czasami warto wymienić całość. Nie reanimować, nie regulować, tylko wymienić czasami warto.
No tak, bo to wymienisz, tamto się zaraz znowu będzie psuło i...
Tak, no pan chciał w pierwszej chwili regulować, tak zobaczyłem komponenty, to stwierdziłem, że to nie ma po prostu większego sensu, no po co ma klient 15 razy wracać?
Mhm. Czyli co, zapraszamy do Energy?
Zapraszamy do Energy na serwis.